Witam Państwa od ponad 3 dekad co roku w pierwszej połowie września na Forum Ekonomicznym spotykają się polskie elity polityczne i gospodarcze i dyskutują o najważniejszych wyzwaniach, przed którymi stoi Polska, Europa, świat. Spotykają się elity polskie, ale przecież wśród zaproszonych gości są znane nazwiska z całego świata, bo to Polskie Forum Ekonomiczne ma większe aspiracje niż tylko cele zamknięte w politycznych granicach Polski. O, w granicach Polski. No. Obecne forum uznawane jest za największe i najbardziej znane miejsce spotkań tych elit politycznych i biznesowych w Europie Środkowo-Wschodniej. Początkowo odbywało się w Krynicy, a obecnie w Karpaczu. No, duża impreza. Ponoć w jednej z edycji wzięło udział aż 4,5 tysiąca uczestników, a na listach zapraszanych gości są nazwiska z pierwszych stron gazet. Relacje z tego forum publikowane są przez wielkie agencje światowe. Forum przyznaje tytuł Człowieka Roku i widzę, że wśród wyróżnionych są przede wszystkim prezydenci i premierzy różnych państw, a nawet jest Jan Paweł II, nasz papież, człowiekiem roku Forum Ekonomicznego. Jakbym określił to forum? No, nawiązuję do Światowego Forum Ekonomicznego w szwajcarskim Davos, choć oczywiście jeszcze nie ta skala. W moim przekonaniu chcą być ważnym ośrodkiem wymiany myśli i pozytywnego wpływu na polityczną i gospodarczą przyszłość naszego regionu. Tak przynajmniej ja to forum postrzegam. Tematem przewodnim tegorocznego forum jest Europa w obliczu nowych wyzwań. Nowych wyzwań. Ale przecież te nowe wyzwania pojawiły się po napaści Rosji na Ukrainę. Uczestniczymy w tej ukraińsko-rosyjskiej wojnie, ponosimy konsekwencje tej wojny. A po skończonej wojnie będziemy musieli pochylić się wspólnie nad przyszłością Ukrainy. Dlatego już teraz wśród polityków i ekonomistów dyskutuje się o nowym planie Marshalla dla Ukrainy. Panel na ten temat, na temat tego nowego planu Marshalla ma być ponoć wiodącym albo jednym z wiodących podczas tegorocznego forum.
Zostałem zaproszony jako gość na tegoroczne forum. Zaproponowano mi rolę panelisty w tym wiodącym temacie. Panelistów w tym panelu można chyba policzyć na palcach jednej ręki, ale nazwiska, te, które widziałem, wydają się gwarantować powagę przekazu. Organizatorzy argumentują to zaproszenie dla mnie potrzebą rzetelnego i realistycznego spojrzenia, także spojrzenia krytycznego. Bo przecież w naszych wykładach bywamy krytyczni, ale pokazujemy zawsze dane i źródła danych. To dane mają kształtować nasze poglądy, a nie ideologia i nie medialna sensacyjność i nie polityczna poprawność. Przede wszystkim dane. Swoją drogą cieszę się, że wśród uczestników naszych internetowych wykładów są także organizatorzy Forum Ekonomicznego w Karpaczu. I cieszę się, że potrafią docenić rzetelność naszych wykładów. Jeszcze zanim odbędzie się forum, będziemy mieli na naszym kanale wykłady poświęcone tematowi planu Marshalla dla Ukrainy. Bo oczywiście żadnego planu Marshalla dla Ukrainy być nie może. Współcześnie żyjemy w zupełnie innym świecie niż po II wojnie światowej. Wówczas Stany Zjednoczone były fabryką świata i największą siłą gospodarczą i mogły być sponsorem, czerpiąc dla siebie bardzo wymierne korzyści materialne. Dziś tej roli Stany Zjednoczone już nie spełniają. Zresztą cały tamten schemat jest już nie do powtórzenia. Mówienie dzisiaj o planie Marshalla jest niezrozumieniem, jaką rolę on pełnił w przeszłości. Wojna na Ukrainie jest wynikiem zaniedbań, głównie Stanów Zjednoczonych. Zwracał na to uwagę między innymi Donald Trump. Donald Trump, niedawny prezydent. Za każdą cenę trzeba było tej wojny uniknąć. Mówiłem o tym nieraz w wykładach. Bo dzisiaj my, Unia Europejska, płacimy najwyższe rachunki za tę wojnę. I nie będzie łatwo znaleźć na Zachodzie środki dla Ukrainy, zachowując korzyść dla wszystkich układających się stron. A sponsor, który nie widzi dla siebie korzyści, przestaje być sponsorem i odwleka, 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 byle nie zapłacić, aż się cała taka pomoc rozmyje, a Ukraina pogrąży w chaosie. I tego trzeba uniknąć. Ukrainie trzeba będzie pomóc i nad tym się trzeba będzie pochylić, ale w tych kategoriach bardzo realnych.
W chwili, kiedy oglądacie Państwo tę migawkę, jestem w drodze do Kijowa. Przeprowadzę kilka rozmów na miejscu. Zawsze warto konfrontować dane gospodarcze z wyobrażeniami ludzi, których one dotyczą. Jadę na Ukrainę właśnie w tym celu, żeby między innymi ocenić, na ile Ukraińcy dojrzeli, żeby być częścią rodziny Zachodu. Przede wszystkim w tym gospodarczym znaczeniu, bo chodzi zawsze o pieniądze. W najbliższą sobotę nie będzie premiery wykładu. Proszę o wyrozumiałość. Po powrocie wrócimy do naszych spotkań. Dziękuję.